Dzień dobry Państwu, witam w poradniku, pierwszym poradniku tak naprawdę po aktualizacji jeden zero, w której sporo się pozmieniało i w związku z tym, jak zagłosowaliście, pierwszy poradnik będzie dotyczył obrony. Zacznijmy od tego, że pokażę Wam moje ustawienia pada, ponieważ ja do tych ustawień później będę się odnosił, a każdy z Was może te ustawienia mieć trochę inne. Jak widzicie, sprint mam przestawiony na R jeden i w obronie tak to się prezentuje, czyli matchup na L dwa, um, shoulder charge, zaraz sobie powiemy, co to jest, na kwadracie, X to jest pressing, w sensie pressing zawodnika, na którym jesteśmy zmienieni, zmienieni i R dwa to jest call for pressure. Tyle jeśli chodzi o ustawienia pada. I teraz ja Wam będę pokazywał pewne e, rzeczy, które na sesji live robiłem, omawiając sobie, e, omawiając sobie konkretne zagadnienia. Zacznijmy od tego, że nowość, którą dodali, czyli Call for Pressure, to nie jest ten sam pressing, który mieliśmy jak do tej pory. Polega on zupełnie na czym innym. Jak zobaczycie teraz prawdopodobnie, ja też od razu na sesji live to zauważyłem, że gdy wciskamy R dwa, pojawia nam się ikonka przy zawodniku, który jest pierwszym do tego pressingu, pojawiają się takie strzałeczki i wtedy ten zawodnik leci do naszego przeciwnika. Natomiast to nie powoduje jakby zmianę tylko w poruszaniu się u tego zawodnika, ale cały nasz zespół przesuwa się wyżej oraz reszta zawodników również dochodzi do pressingu. Czyli musimy brać pod uwagę, że jeżeli będziemy tym pressingiem sz-, ym, spamować, to nasz przeciwnik nas, ym, jeżeli będzie potrafił, może rozklepać dosyć łatwo. Trzeba to wie-, trzeba wiedzieć, kiedy to zrobić po prostu, bo ja parę razy już się natknąłem na takich przeciwników i wystarczyło, że przełamałem go dwoma podaniami w środku pola i wychodziłem nagle z moim e, Winim albo P P S otwartym skrzydłem na któryś z tych dwóch, bo pressing tak działa, że ci boczni obrońcy też się dołączają i często wtedy tam się robi luka i bardzo często strzelałem tak bramki. Można z tego korzystać, warto z tego korzystać, ale trzeba to zrobić we właściwym momencie. Co mam na myśli? Kiedy nasz przeciwnik na przykład, kiedy przede wszystkim mamy duże zagęszczenie naszych zawodników w danym miejscu, jest taka sytuacja, warto wtedy z tego skorzystać. Kiedy nasz przeciwnik jest gdzieś w rogu, wyciągajmy tutaj wnioski z prawdziwych spotkań, e, na przykład jak Liverpool na żywo presuje, w jakim miejscu, albo City, albo Barcelona teraz, jak Xavi ją, ją przejął. Oni presują zwykle, jak piłka jest gdzieś w rogu, i wtedy taki duży pressing dociskają, albo jak jest jakiś zamęt, to oni zawsze wtedy te, przez te trzy sekundy wszyscy, wszyscy idą do przodu. Jeżeli ktoś chce z Was korzystać z pułapki offside'owej, to od razu Wam powiem, jak to się robi. Mamy krzyżak i na krzyżaku możemy przytrzymać w prawo albo w lewo. W prawo, jeżeli, jeżeli nasz zespół jest po lewej stronie, jeżeli przytrzymamy w prawo, to nasz zespół robi, w, w, obrona wychodzi do przodu i można w ten sposób zrobić pułapkę offside'ową. Jeżeli przytrzymamy w lewo, no to cała linia obrony się cofnie.
Dobrze, i teraz jeżeli chodzi o samą obronę, dużo osób ma problem, ja ten problem też miałem do momentu tej aktualizacji. Nie wiem, czy gdzieś tutaj mogę sobie sprawdzić, jaki mam obecnie rekord, jeśli chodzi o match history. Proszę bardzo. Jeden mecz w zasadzie przegrałem i było to wczoraj. Natomiast możecie zobaczyć, jak wygląda reszta moich spotkań. Wszystkie spotkania były rozgrywane online. Tutaj było jedynie... A nie, to jest, to jest jeszcze w lutym. O Boże, no to widzicie, no to tak a propos, czy ja grałem... To jest, to jest od momentu aktualizacji. E, moje spotkania osiem jeden, sześć jeden, osiem zero. Zauważcie, to nie chodzi o to, ile bramek strzelam. Zauważcie, że traciłem jedną bramkę, jedną, zero bramek. Tutaj się trafiłem na przeciwnika, który y, nawet nieźle, nie, nieźle atakował, więc tutaj trzy bramki straciłem, ale to nie były proste rzeczy do strzelenia. Tutaj również jedną bramkę straciłem, tutaj były rage quity, wszystko było do zera również w spotkaniu. E, tutaj dwie bramki, tutaj znowu rage quit. Jak widzicie, w przeciwieństwie do tego, co było wcześniej przed aktualizacją, zobaczcie, że zdarzały się takie wyniki jak sześć sześć na przykład, trzy trzy, to, to teraz naprawdę ta obrona już wygląda lepiej u mnie. I z czego to się bierze? Po pierwsze, jedną z najważniejszych rzeczy, jak, z jakich musicie korzystać, to jest ten przycisk L dwa. Powoduje on, że w moim przypadku L dwa, tak? Powoduje on, że to się nazywało matchup bodajże, nasz zawodnik przecina linię podań. Jeżeli leci jakaś piłka obok waszego zawodnika, wciskacie L dwa i wtedy on robi animacje, które mi się bardzo, bardzo, bardzo podobają i których wcześniej w P S dwadzieścia jeden nie było. I Boże, jak ja się cieszę, że nareszcie coś takiego jest, że jak leci piłka obok mojego zawodnika, to czasami nawet widziałem takie animacje, że byłem w szoku, że piłka była tak daleko, a obrońca jednak potrafił zrobić ten krok do przodu i tą nogę wyciągnąć. Rewelacja. Z tego trzeba korzystać. Ten przycisk też powoduje, że jeżeli nasz przeciwnik nas atakuje, to um, jeden na jeden, to przy tym L dwa nasz zawodnik nie raszuje do przodu, tylko ustawia się obok niego i gdy nasz przeciwnik na przykład, nie wiem, będzie trikował, bo triki są bardzo mocne i przy takich przeciwnikach trzeba w ten sposób postępować. Um, trzymamy to L dwa, poruszamy się obok naszego przeciwnika, nie atakujemy go na raz, bo nas objedzie bez problemu i w odpowiednim momencie wciskamy kwadrat, a czasami nawet nie trzeba tego kwadrata wciskać, tylko jak on po prostu w nas biegnie, to, to nasz zawodnik sam piłkę zabiera. Kwadrat, czyli ten shoulder charge, to jest, to jest coś na zasadzie mm, po prostu zrobienia wykroku typu zabierz piłkę. Z tym trzeba uważać, bo jeżeli się to zrobi w polu karnym i się nie trafi, to jest karny. Um, I już parę razy, właściwie wiele razy w ten sposób karnego wymusiłem, że ja w polu karnym się tam tricksterowałem i gościu w pewnym momencie się triggerował, wcisnął kwadrat, nie trafił we mnie, tylko w nogę i był karny. Więc z tym trzeba uważać. Natomiast w środku pola Warto z tego skorzystać, szczególnie jak przeciwnik na przykład źle przyjmie piłkę, podejść, wcisnąć kwadrat. Natomiast wszystko robimy z pomocą L dwa i z pomocą sprintu. Poruszamy się w ten sposób. Można wcisnąć X, natomiast X to jest bardzo prosta rzecz do ominięcia, bo X powoduje, że nasz zawodnik biegnie prosto na łeb waszemu przeciwnikowi. I jeżeli wasz przeciwnik zrobi na przykład balans ciałem, pójdzie w drugą stronę, to wasz zawodnik będzie takim półkolem za nim zmierzał, zmierzał, to nie ma żadnego sensu. Z X najlepiej korzystać w ten sposób, że jak jesteśmy już metr dwa od naszego przeciwnika i chcemy go wytrącić z równowagi, albo gdy on biegnie na przykład w stronę naszej bramki, my biegniemy równolegle z nim, wtedy wciskamy X i nasz zawodnik wtedy mu wchodzi z bara i jeszcze jak, nie wiem, jest to jakiś większy zawodnik, to możemy próbować tym kwadratem, ale nie polecam akurat przy ściganiu się, bo kwadrat powoduje, że nasz zawodnik się zatrzymuje i robi ten wykrok, a X powoduje, że nie, że nasz obrońca biegnie równolegle z nim. Czyli podsumowując, biegamy ze sprintem, używamy L dwa i Prze- przewidujemy oczywiście podania z pomocą, z pomocą prawej gałki, czyli zmieniania się zawodników. Tutaj jeszcze mam zastrzeżenia do tego, jak to chodzi w tej grze, ale warto to robić. Um, prawa gałka, czyli oczywiście wychylamy w kierunku, na którym chcemy się zmienić na zawodnika. Im dłużej przytrzymamy, tym na dalszego zawodnika nam się zmieni, przynajmniej w teorii. Jeżeli nasz zawodnik biegnie obok, znaczy przeciwnik biegnie obok nas, na przykład na sprincie, my biegniemy obok niego, chcemy go wytrącić z równowagi, wciskamy X. Wtedy przytrzymujemy, nie wciskamy, przytrzymujemy i wtedy nasz zawodnik go z tej równowagi wytrąci. Jeżeli chcemy bezpośrednio zaatakować prosto w piłkę, bo stoimy obok gościa, on się zastawia, nie wiem, cokolwiek takiego robi, wciskamy kwadrat, wtedy nasz zawodnik zrobi ten, to, ten wykrok taki i, i go zaatakuje. Podstawą jest bez wątpienia R jeden, czyli sprint w moim przypadku, i L dwa jako matchup. To jest podstawa waszej obrony w tym momencie. Ehm, możecie to łączyć z pressingiem, jeżeli wiecie, w którym miejscu to zrobić, znaczy to, to, to są sytuacje boiskowe, ja wam teraz tego tak na sucho nie opiszę. Natomiast to powoduje, że, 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 że ja na przykład, słuchajcie, ja pokazałem wam te wyniki, ja mogę wam pokazać, ci, którzy nie wiedzą, jaki ja mam skład, ja gram na środku obrony Maguire'em. Ktoś się może śmiać, ktoś nie, gram Fosu-Mensą na prawej stronie. Wiecie, to, to nie są najle- najlepsi zawodnicy w tej grze, ok? Ale Rüdiger akurat jest całkiem spoko. Ale powiem wam, że Maguire, co by o nim nie mówić. Oczywiście jak już mnie ktoś wyprzedzi albo weźmie na balans ciała, to mam problem. Natomiast on przy tym L dwa i przy tym X, w szczególności jeżeli ja właśnie biegnę Maguire'em z kimś bark w bark, wcisnę X, Przy mojego przeciwnika nie ma, gwarantuję wam. Tak samo jak piłka gdzieś obok niego tylko przeleci, przytrzymam L dwa, on wszystko przechwytuje, więc naprawdę powiem wam, że gra mi się nim całkiem nieźle. Fosu Mensah na prawej obronie również polecam, bo to jest taki... Mm, znaczy to jest to typowo defensywny gość. Jeżeli chcecie mieć bocznych obrońców, którzy wam pomagają w ataku, on się nie nadaje. Natomiast on jest typowo defensywnym i w dodatku jeszcze ma, ma ten skill, co Wan Bissaka, nie pamiętam, defensive fullback, tak? Czyli że nie trzeba mu dawać defensive, on będzie zostawał w obronie samemu, więc również polecam przy okazji. Um, no i tyle. I powiem wam, że też zrobiłem jeden eksperyment. Wrzuciłem Araujo zamiast Maguire'a. Nawet nie wiecie, jakie dziury w obronie miałem. Naprawdę nawet nie wiecie, jakie dziury w obronie miałem. Więc jeżeli patrzycie na obronę w tym roku, nie stawiajcie przede wszystkim na szybkość i na zwinność obrońców. Stawiajcie na ich defense, stawiajcie na ich tacy obrońcy jak Schülle, Maguire również uważam, ale to zależy, kto co lubi. Um, tutaj z Maguire'em to wiecie, to tak trochę ja sobie też śmieszkuję. Natomiast Schülle, na pewno Van Dijk będzie świetny, Ramos może być bardzo, bardzo dobrym obrońcą. Ci, którzy są niekoniecznie szybcy, ale naprawdę to są wielkie takie konie, które wam będą przechwytywać. Campbell na pewno jest świetny, Pique może będzie nawet całkiem niezły. Bo to też widać w ich poruszaniu się jako sztuczna inteligencja bez piłki, że ten Araujo, który ma u mnie dopiero osiemdziesiąt trzy, ja podejrzewam, że jak go podboostuję tak do osiemdziesięciu ośmiu, to będzie już inaczej sprawa wyglądała, nie? Ale, ale póki co, mimo że niby wszystko fajnie, gościu, gościu ma um, całkiem spoko statystyki, to jak spojrzymy sobie na jego, gdzie, gdzie on to ma teraz napisane, Defensive Awareness siedemdziesiąt sześć, no, z tym nie jest najlepiej, a taki Maguire ma osiemdziesiąt pięć i to naprawdę widać na boisku. To naprawdę widać na boisku, że gościu ma te osiemdziesiąt pięć Defensive Awareness, że on się porusza po tym, po tej obronie bardzo dobrze. Tyle ode mnie. Wydaje mi się, że o niczym nie zapomniałem. Um, ja wiem, że ja wam to opisuję trochę na sucho, na pewno wam pokazałem w międzyczasie kilka akcji, bo ja to też tak nagrywam, że ja nie wiem jeszcze, co wam pokażę. Będę wycinał z y, transmisji. Um, i, I jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, ja nie zawsze odpowiem, natomiast czytam wszystkie. E, wiele osób też wam pomoże w komentarzach, jeżeli będziecie chcieli coś wiedzieć więcej. Tak wygląda sytuacja na obecną chwilę. Bierzmy pod uwagę, że gra jest free to play, jest cały czas aktualizowana, więc nie wykluczam, że taki poradnik pojawi się jeszcze nie raz, jeśli chodzi o obronę w stylu po aktualizacji. Tyle ode mnie, trzymajcie się, hej hej.